Czekaliśmy długo na taką serię, można powiedzieć, na jakiekolwiek zwycięstwo i na te zero z tyłu, no wiadomo, dzisiaj na początku, no, można powiedzieć, że nie, nie ułożył się ten mecz tak, jakbyśmy chcieli, przeciwnik miał przewagę, no ale, ale strzelona bramka, a potem szybko strzelona na początku drugiej połowy, no i ten mecz się ułożył sam.
Należy się bardzo cieszyć z tych kolejnych punktów, bo my gramy cały czas, można powiedzieć, o życie. Chcemy pokazać przede wszystkim, że nie zasługujemy na to miejsce, które, które zajmujemy. Jesteśmy drużyną, która śmiało może być gdzieś tam na środku tabeli. Trzech zwycięstw w pierwszej lidze nie osiąga się po prostu tak, wyjdzie, wyjdzie i zwycięży. To jest naprawdę ciężka i żmudna praca całego sztabu szkoleniowego, no i, i nas na boisku, bo klub pokazuje, że, że ciężką, solidną pracą jesteśmy w stanie walczyć o te, o te ligowe punkty. I dlatego się bardzo cieszymy podwójnie, że mimo całego początku naprawdę później zagraliśmy bardzo dobre zawody w drugiej połowie. Ta druga bramka nam trochę ułatwiła kontrolowanie meczu, bo jeżeli szybko się strzela bramkę, na pewno jest troszkę prościej. Szkoda tylko, że nie wykorzystaliśmy kolejnych sytuacji, bo mogło skończyć się wyżej, choć trzeba przyznać, że drużyna Sandecji naprawdę nieźle grała w piłkę.
Zaczęliśmy dobrze, można powiedzieć, to spotkanie, stwarzaliśmy sytuację, nie potrafiliśmy wykorzystać. Jeden błąd, yy, po której straciliśmy w pierwszej połowie bramkę, no takie coś nie może się zdarzać na tym poziomie, ale się zdarzyło. Było tylko jeden zero do przerwy. Na drugą połowę mieliśmy wyjść wyżej, nie zdążyliśmy niestety, bo po pierwsze złe nasze zachowanie, po drugie ewidentny faul. Myślę, że to każdy widział. No ale tak mówię, najpierw popełniliśmy błąd przy tej akcji, także rozwój się na dwa zero. No. Ciężko cokolwiek było zrobić, yy, tym bardziej na tym boisku. Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, że tak będzie mecz wyglądał, że kto strzeli bramkę, to, to odrobić będzie bardzo trudno. Rozwój strzelił dwie, no i w, można powiedzieć, że po tej drugiej bramce grał zdecydowanie z kontry, no i był chyba lepszym zespołem. Nie ujmując nic drużynie Rozwoju, ale to my strzeliśmy sobie dwie bramki yy, sami, bo, bo tak jak mówię, w pierwszej połowie yy, straszny błąd, w drugiej po, yy, na początku drugiej połowy zaraz bramka, także no nic, no za tydzień następny mecz.
Mówimy sobie, że ten, te dwa zero to jest taki dość zdradliwy wynik, bo przeciwnik strzeli pierwszą bramkę, no i, no i nabiera wiatru w żagle, no na szczęście dzisiaj nie strzelił. No, jak mamy te dwa zero, musimy strzelić na trzy zero i wtedy już jest po meczu. Teraz mamy jeszcze dwa takie arcyważne dla nas mecze, bo gramy z Grudziądzem i z Wigrami. Też zespoły, które są w strefie spadkowej, no trzy zwycięstwa z rzędu, no idziemy, idziemy, <laughs> można powiedzieć, jak burza teraz, no i, no i mam nadzieję, że te dwa kolejne mecze też zakończą się naszym triumfem.
Ten początek tej, tej naszej pierwszej ligi był taki słabszy troszkę w wykonaniu naszej gry defensywnej jako całego zespołu, więc teraz należy się cieszyć i, i chwalić naprawdę za grę w defensywie. Szczególnie dzisiaj znowu można pochwalić Solina, że wybronił taką sytuację, w której mogło być oni, to mogli się cieszyć i oni kontrolować spotkanie. Ten głównym celem jest utrzymanie się i, i nikt tutaj nie będzie Nie wiadomo jakiś tam głupot mówił, bo, bo trzeba sobie jasno spojrzeć, że naszym celem jest utrzymanie, ale chcemy zająć jak najwyższe miejsce w tabeli. Oczywiście tutaj nie ma co mówić już teraz o jakimś tam hura optymizmie, bo tak jak powiedziałem, zostały nam jeszcze mecze do rozegrania i miejmy nadzieję, że, że te punkty staną tutaj przy zgody.
Dobiegło końca spotkanie o mistrzostwo pierwszej ligi Rozwój Katowice Sandecja Nowy Sącz.